Jestem z powrotem w domu z lekkim opóźnieniem, ale jestem i tak jak obiecałam, chcę Wam dzisiaj pokazać fajne ćwiczenie e, usprawniające całe ciało, e, zwiększające zakres ruchu, mobilizujące, same pozytywy. Ćwiczenie będzie nazywać się Prone e, Scorpion. E, I zaraz przechodzę do e, pokazania Wam tego ćwiczenia. Jeśli fajnie jest łączyć sobie te różne moje ćwiczenia, które ja pokazuję, na przykład w takie serie trzech, cztery, trzy, cztery ćwiczenia, w zależności od tego, ile macie czasu, to powinno się zamykać w takich piętnastu do dwudziestu minutach. Czasami, jeśli nie macie aż tyle czasu, może być to nawet dziesięć, czasami, czasami nawet osiem minut jest, jest ok. Po dwa sety, trzy sety każdego ćwiczenia, sześć do ośmiu powtórzeń. Zawsze pamiętamy, żeby zwracać uwagę na, na formę, żeby robić to wszystko poprawnie, żeby dołączyć do tego oddech, żeby ćwiczenie było wykonywane po prostu poprawnie. Dobra, przechodzimy do, przechodzę do pokazania ćwiczenia na brzuchu, twarzą w kierunku maty, nogi na szerokość bioder, palce obciągnięte, dłonie na wysokości ramion. Nie widać mi tutaj do końca dłoni, ale to nic nie szkodzi. I tak naprawdę <clears throat> głowa skierowana w kierunku maty. Możemy nawet delikatnie ją sobie oprzeć, tak jak nam jest wygodnie. I z tej pozycji zginamy nogę w kolanie i przenosimy ją do, e, w okolice biodra, tak? Mamy tutaj rotację bioder tak, jak, tak daleko jak możemy. So, więc takim golem, celem jest tutaj dotknąć palcami e, mniej więcej do tej wysokości, ale jak nie jesteśmy tutaj jeszcze, to możemy iść tak daleko, jak możemy, zatrzymać się i kontrolowanym ruchem wracamy do pozycji wyjściowej, tak? Nie rzucamy nogi. To samo w drugim kierunku. Zginamy nogę w kolanie, transportujemy ją za siebie. Idealnie by było, gdybyśmy dotknęli palcami nogi do podłogi. Jeśli nie da rady, to idziemy tam, gdzie możecie. I znowu kontrolowanym ruchem wracamy, podsunę się do pozycji wyjściowej. Najważniejszym elementem tego ćwiczenia jest, żeby pamiętać, że ręce i cała górna część ciała mają dotykać podłogi, tak? Czyli nie odrywamy rąk od podłogi. Pokazuję jeszcze raz.
Może to być tu, tak jak mówiłam, nie musicie iść całą drogę, tak? Może to być tu, może to być nawet tu, jeśli jesteście w tym momencie, tak? Czyli trzy sekundy, wytrzymujemy, wracamy do pozycji wyjściowej i to samo na drugą stronę. Przytrzymujemy i wracamy. Oczywiście możemy się podsuwać, bo ja się bardzo często zsuwam tutaj i pracujemy kontrolowanym ruchem, ręce do podłogi, wracamy i ostatni raz. Mięśnie zginacze bioder tutaj pracują fajnie, trzy sekundy i wracamy. Jeśli chcecie się e, tak naprawdę tutaj czuć bezpiecznie w tym ćwiczeniu, nie macie doświadczenia, radziłabym zaczynać bardzo powoli i stopniowo, czyli po prostu sytuujemy się w pozycji, ręce na wysokości ramion, zginam, zginamy nogę, delikatna rotacja w biodrach, ręce, cała górna część ciała na podłodze, głowa prostopadle do maty i zatrzymujemy się, wytrzymujemy trzy sekundy i wracamy do pozycji wyjściowej. To na tyle. Życzę Wam miłego praktykowania. Do zobaczenia. Hej!